9 października będzie wielkim dniem dla Ślązaków. Wtedy to w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej odbędzie się pierwsze czytanie obywatelskiego projektu ustawy o uznaniu Ślązaków za mniejszość etniczną. Pod tym wnioskiem podpisało się 140 tysięcy osób, w zdecydowanej większości mieszkańców Górnego Śląska. To tak jakby w skali ogólnopolskiej swoje podpisy złożyło mniej więcej 1 300 000 obywateli. Ta wielka społeczna mobilizacja nie wszystkich jednak przekonuje. Pan marszałek województwa śląskiego Mirosław Sekuła z Platformy Obywatelskiej przedstawił swoje stanowisko, w którym podkreśla, że zmiany ustrojowe, jakie postulują obywatele, nie są w jego przekonaniu konieczne, bowiem samorządy lokalne i samorząd wojewódzki robią dla śląskiej tożsamości tak wiele, że jakiekolwiek zmiany legislacyjne wydają się być tutaj zbędne. Czyżby, panie marszałku, badania naukowców z Uniwersytetu Śląskiego pokazują, że niemal 90% uczniów śląskich szkół nie zna ani jednej postaci, ani jednego wydarzenia z historii Górnego Śląska. Warto także dodać, że rząd na instytucje kultury w województwie śląskim przeznacza aż 40-krotnie mniej środków niż na te w województwie mazowieckim. Zdaniem pana marszałka z Platformy Obywatelskiej ten stan rzeczy nie wymaga jednak zmiany. Można powiedzieć, że to kwintesencja polityki PO wobec Górnego Śląska i jego mieszkańców. Platforma przez wiele lat tak chętnie mówiła o samorządności, o decentralizacji, o poszanowaniu śląskiej tożsamości i potrzebie wspierania śląskiej kultury. Doświadczenia ostatnich lat przekonują jednak, że to, iż Platforma Obywatelska o czymś mówi, oznacza jedynie tyle, że mówi.